Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie, a w studiu witam moją gościnię Natalia Pokrywka, autorka i odkrywczyni modelu finansowego. Dzień dobry.
Cześć, bardzo mi to miło być.
Ten budżet domowy to się tak kojarzy z Excelem, nie? I z tymi tabelkami, że wpisujemy, ale jak tak nawet sobie taką aplikację kiedyś ściągnąłem, Pan Paragon, żeby ogarniać swoje finanse i powiem Ci, że no 5 dni było duża euforia, po 5 dniach się odechciało.
Coś w tym jest. Tak naprawdę to prowadzenie zapisków wydatków nie jest prowadzeniem budżetu, bo kto się tym zajmuje w firmie? Nie prezes, tylko księgowy.
No chyba, że jest jednoosobowa <laughs> działalność, no to wtedy musimy wszystko ogarnąć.
Tak, ale <laughs> prawda, ale wtedy zakładasz czapkę księgowego, zapisujesz, to jest archeologia, to jest historia, to ci nie pomoże.
No tak.
A już nie mówiąc o tym, jak wiele osób spisuje to i ma poczucie winy, wyrzuca sobie, w ogóle to nie jest to, o co nam chodzi.
Mhm.
W pieniądzach kluczowe słowa to, żeby był spokój, pieniądze lubią spokój, lubią porządek i żebyś miał radość, żeby to było coś do zabawy też.
No właśnie, no to w takim razie co zrobić?
No proste, przerzucić się na system taki, metaforę mamy taką trójnożnego stołeczka, tak jak na przykład panie kiedyś dojące krowy, czy dawni szewcy. To jest taki minimalna liczba podpór, żeby było stabilne, czy stół, czy stołek. No i te trzy podpory dla naszego budżetu, trzy rzeczy, które musisz uwzględnić, trzy dzieły, które musisz z góry sobie założyć. To jest przyszłość, czyli tu jest zbierasz, akumulujesz majątek, inwestujesz, odkładasz, nie zużywasz. Drugi to jest oczywiście potrzeby życiowe, wydatki, rachunki, to co musi być wydane. I trzeci bardzo fajny i ważny filar to są pragnienia serca, to są przyjemności.
No dobra, no ale to co z tym robimy? W głowie? Na kartce?
No o nie, nie. Najpierw ci powiem, jak to robimy, w jakiej proporcji i skąd to się wzięło i że to jest z przyrody.
Aha.
Uwielbiam temat pieniędzy, bo on jest przyrodniczy. Nie jest taki bardzo, no jest matematyczny, ale jest przyrodniczy. Bierzemy z przyrody, z fraktali, ze złotej proporcji podział 2 do 3 do 5 albo 20 do 30 do 50 i będziesz mógł, im większe przychody, będziesz mógł tym żonglować. Ale na dzień dobry powiedzmy, że to jest 20% przychodu na przyszłość, czyli w coś inwestujesz, czy najpierw budujesz poduszkę finansową. 30% to jest na radość życia, na to, żeby życie miało smak, na twoje cele, pragnienia, na wydanie albo w tym miesiącu, albo właśnie tak jak ty to robisz, za jakiś czas na wyprawę na przykład.
Aha.
No i 50 około procent to jest właśnie na te potrzeby. Na to
Czyli te bieżące potrzeby, czyli zapłacenie mieszkania, jedzenie i tak dalej.
rachunki, to co musisz zapłacić i odróżniasz to w ten sposób między potrzebami i tymi pragnieniami serca, że jak czegoś z dziedziny potrzeb nie zapłacisz, to są ciężkie konsekwencje zewnętrzne, bo stracisz dom, jak nie będziesz spłacał hipoteki na przykład.
No tak, tylko że żeby płacić, to trzeba mieć z czego. I teraz od razu mi się nasuwa pytanie, jak w takim razie wiedzieć, czy dobrze zarabiamy i wystarczająco na nasze możliwości.
Tak, nasze możliwości są teoretycznie nieograniczone i możemy tutaj coś podziałać i sobie pomóc różnymi sposobami, żeby więcej zarabiać, ale często jest tak, że słuchając na przykład doradcy finansowego w banku, weźmiemy kredyt hipoteczny pod korek i to nie jest to, o co nam chodzi. Nam chodzi właśnie o to, żeby mieć na swoją miarę tak, żeby czuć się z tym bezpiecznie, czyli jeśli zarabiasz określoną kwotę, powiedzmy 5 tysięcy, koszty życia twojego powinny wynosić 2,5. Jeśli zarabiasz 20, no to nie przekraczaj tej liczby 10. Czyli patrzysz na swoje koszty utrzymania, te naprawdę kluczowe, nie ciuchy, bo to możesz sobie tanio ogarnąć, czyli te z działu potrzeb 50%. Mnożysz to przez 2 i patrzysz, czy tyle masz przychodu faktycznie.
Mhm. Czyli te 50% potrzeb mnożę razy 2, tak?
Tak, i patrzysz, czy to jest twój przychód. Jeśli coś jest nie tak,
Ale to rozumiem, że te potrzeby to ja sobie wypisuję wszystkie płatności, które mam do zrobienia. Czynsz, za mieszkanie, telefon, nie wiem, licencje jakieś, jeśli na przykład korzystam tam z jakiegoś oprogramowania, jestem muzykiem na przykład.
och, mój drogi, tu mieszasz pieniądze, a pieniądze lubią porządek. Mieszasz pieniądze w tym sensie, ja też prowadzę firmę, ale pieniądze firmowe, budżet firmowy to jest całkiem co innego od budżetu domowego.
Mhm. Prywatnego, rozumiem.
Tak jest, nawet jak
Czyli nawet jeśli prowadzę działalność gospodarczą, to dobrze rozdzielić sobie te budżety. Czyli co, jak prowadzę działalność, to sam wypłacam co miesiąc wypłatę, tak?
płacisz sobie. Tak, masz taki masz plus, że możesz wypłacać raz na 2 tygodnie tę pensję.
No dobra, to wróćmy jeszcze do tych potrzeb. No i sobie wypisuję wszystkie rzeczy, które mi są potrzebne w danym miesiącu. No jak jestem muzykiem, ale nie zarabiam na tym, tylko robię to dla przyjemności i kupuję licencję do programu, to rozumiem, że to jest moja potrzeba, tak? Czy to jest...
Nie, to jest w dziale pragnienia serca.
Czyli radość życia, tak?
Tak, dolce vita możesz to nazwać.
Okej. No dobra, czyli wypisałem sobie tutaj te wszystkie rzeczy, potrzeby i okazuje się, że potrzebuję 10 tysięcy złotych w miesiącu, czyli mnożę to razy 2 i w tym momencie powinienem mieć wypłatę 20 tysięcy, tak?
Ale jeśli wpisałeś tam te licencje muzyczne, to nie.
Nie. Myślę tutaj o takich...
Dokładnie, płacisz czynsz, mortgage, hipotekę, wszystkie te podstawowe wyżywienie bez jakichś ekscesów.
Mhm.
I to naprawdę, nam się wydaje, że to jest dużo, to naprawdę okaże się niedużo, a jeśli masz bardzo duże koszty utrzymania tego mieszkania, w którym mieszkasz, to możliwe, że jest ono za duże po prostu.
I można coś zmienić.
No pewnie, po co dać zarobić bankowi, jak możesz dać sobie więcej radości życia za to? Za to samo.
Żeby nie było życia ponad stan, tak? To co to jest to życie ponad stan?
Oczywiście. A powiedz mi ty, Tomuś, co myślisz?
No jak więcej wydajesz niż zarabiasz.
No i nie właśnie.
Bo to tak myślimy.
Nie?
Oczywiście, że tak myślimy. To jest odruchowo. A znasz zasadę Pareto?
80-20.
Dokładnie, więc co to będzie życie ponad stan?
Jak przekraczamy 80%?
Dokładnie, brawo, ty jesteś ekstra uczniem.
Mhm.
<laughs> Ale nikt nas tego nie uczył w szkole.
Dobra nauczycielka.
Proszę cię, kiedy miałeś o budżecie, że musi być oszczędzanie, ale musi być też przyjemność?
No ja miałem to szczęście akurat w dzieciństwie, że moi rodzice prowadzili sklepy, więc my na bieżąco byliśmy cały czas z różnymi liczydłami, więc ja w domu to miałem, ale w szkole nigdy.
No, nie, w szkole nie ma. I też w przekazie takim medialnym nie ma, że ograniczaj wydatki, to jest niepotrzebne, wydawaj tylko na potrzebne. Jeśli byśmy byli mnichami i złożyli śluby ubóstwa, idealnie, naprawdę, to świetny plan, ale nie jesteśmy, nasze powołanie najwyraźniej jest inne.
No dobrze, to gdybyśmy chcieli to wszystko ogarnąć, a sobie nie radzimy, to do ciebie.
No ja zapraszam, w ramach projektu Złota Godzina można zajrzeć do mnie na Instagrama, ale naprawdę siąść i popatrzeć na to uczciwie i się nie wstydzić tego, że chcę pójść na kawkę. Może wtedy właśnie wpada ci do głowy genialny pomysł na jakieś coś, co przyniesie potem zmiany w życiu.
No, przekonania, poruszyłaś bardzo ciekawy temat, ale proponuję, żebyśmy w kolejnej naszej rozmowie porozmawiali o finansach w związku, bo ja myślę, że to jest temat, przez który wiele par się kłóci. Widziałem nawet takie badania, ale o tym za chwilę. Bardzo dziękuję za rozmowę. Natalia Pokrywka była moją gościnią.
Dziękuję bardzo.